Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Final Fantasy VIII. I udajemy się teraz w poszukiwaniu Elin. Nie to chciałem. Czy tu jest biblioteka, czy tu jest parking? O, to jest parking. Musimy znaleźć bibliotekę, bo ona będzie siedzieć w bibliotece i chyba to jest tutaj na niebieskim kolorze, prawda? Powiedzcie, że tak. Tak jest, biblioteka, cudownie. Tam ona będzie siedzieć. Kolejna pensja wpłynęła, cudownie. W ogóle ciekawe, czy ona chce grać z nami na przykład w karty. Wiem, że to właśnie od niej możemy wygrać tą kartę Laguny, która będzie mi potrzebna. Tylko to chyba dopiero na trzecim dysku. Tak, Squall? Ty jesteś Elon? Tak. Jesteś Elą? Tą Elą? Co się tu dzieje? Znasz Lagunę, prawda? Tak, bardzo kocham wujka Lagunę. No to mi powiedz, czego my doświadczyliśmy? Squall, przepraszam, to trudne do wytłumaczenia. Lecz jedna rzecz to przeszłość. Oglądaliśmy przeszłość? <coughs> Ludzie mówią, że nie da się zmienić przeszłości. Lecz jeśli wciąż jeszcze jest taka możliwość, warto próbować, tak? Zmienić przeszłość? Ona mówi poważnie? Chyba muszę odpocząć. To ty jesteś za to odpowiedzialna? To ty nas zabierasz do świata snu? Przepraszam. Tylko nie to. Tak wielu rzeczy nie jestem w stanie pojąć. A czemu ja? Mam wystarczająco dużo problemów. Nie mieszaj mnie w to. Przepraszam. Nie, nie licz na mnie. Squall, znalazłeś Elon? Ja jestem Elon. Dobrze się czujesz? No, Squalla trochę podłamało. Elon między słowami chciała powiedzieć: jesteś moją jedyną nadzieją. Czyli coś jest nie tak z przeszłością. Czemu ludzie polegają na innych? W końcu tak musisz polegać na sobie.
Doszedłem tak daleko tylko dzięki sobie. Jasne, nie mogę nic zrobić, by jak byłem dzieckiem. <clears throat> Polegałem na innych, lecz... Kozackie te statki. Będę pierwszym, który przyzna się, że jest tutaj z powodu innych ludzi. Czuję się teraz dobrze, będąc sam. Mam wszystkie umiejętności potrzebne do przetrwania. Nie jestem już dzieckiem. To kłamstwo, nic nie wiem, jestem zagubiony. Nie chcę na nikim polegać. Jak mogę tego dokonać? No, Squall jest bardzo zamknięty w sobie człowiekiem. Może ktoś mi powie. Ktoś w takim razie i ja i tak skończę polegać na innych. Siostrzyczko. Mały Squall. Jestem całkiem sam. Ale zrobię wszystko, co się da, żeby sobie poradzić bez ciebie. Sam o siebie zadbam. Hej, to znowu ja. Nie spałem. Naprawdę? A zdawało mi się, że słyszałem, jak mówisz przez sen. No bullshit. Zaraz wrócę. Okej, przepraszam, musiałem odebrać telefon. Ale ci nie powiem, co mówiłaś. Ej, chodźmy się przejść. Znowu? Tamto to było odprowadzenie, a teraz chodźmy się przejść. To idź sama, tu jest bezpiecznie. Ale ja nie chcę mieć ochroniarza. Wiesz, zawsze jesteś zbyt zatopiony w myślach. Czemu się nie rozchmurzysz choć na trochę? Nie jest dobrze za dużo myśleć. Chciałem tylko powiedzieć, że byłoby mi niezmiernie miło, <laughs> podrywa Squalla, dotrzymać ci towarzystwa, wasza wysokość, mając w nadziei, że uda mi się oddalić od ciebie złe myśli. Co o tym myślisz, wasza wysokość? Przystanę na to. No dobrze. Dziękuję ci, wasza wysokość. W porządku, no to chodźmy. Okej, Rina mnie rozbraja czasem. Zapiszemy sobie tutaj grę.
I zasuwamy na ten spacer. Nie wiem za bardzo, gdzie się powinniśmy teraz udać, bo już nie pamiętam tych takich szczególików dotyczących tej kampanii. Witajcie wszyscy, z tej strony wasz dyrektor. Kable zostały naprawione i cieszę się, że znowu mogę przemawiać. Hurra! Dyrektor... Wow! Okej. Coś się chyba dzieje. Wielki mistrz rybacki. Powolny dzień. Dziś dzień, chłopie. No dalej. Dawać mi tu coś wielkiego. A, okej. Na coś wpłyniemy. Lol. <laughs> Teraz mu bierze. <laughs> No dziadziuś, decyduj się. <laughs> Masakra, jakie to jest wielkie. Dyrektor Cid, Squall, mówi dyrektor, przyjdź do mojego pokoju. No i tyle ze spacerów. Rinoa za chwilę. Szybko przyjdź do mojego pokoju. No, zacumowaliśmy, co chcesz. Trochę tylko w mieście. Proszę o spokój. Proszę też pod żadnym pozorem nie opuszczać ogrodu, dopóki nie dostaniecie pozwolenia. Chcę jak najszybciej doprowadzić wszystko do porządku. Dziękuję za współpracę. A, Squall, dzięki ci, że przyszedłeś. Oto rozkaz dla ciebie. Przypłynęliśmy do rybackiego horyzontu. Proszę, zejdź na ląd z Zelem i Rinoą. Znajdź burmistrza i przeproś za to zdarzenie. Powiedz, że przybywamy w pokoju. Gdy tam będziesz, rozejrzyj się również po mieście. Tak jest, tak sir. A czemu muszę tam iść? Chcesz mi coś powiedzieć? Nie. Cid to nie tylko militarne siły specjalne. Chyba byś... Chcę, byś zobaczył świat. Byś poszerzał swoje horyzonty, Squall. Mam co do ciebie większe oczekiwania. A teraz już idźcie. No dobra, dyrektorku. Jak zwykle przerywasz mi mą randkę. Będziemy musieli się... Dobiliśmy właśnie chyba do Fishing Village. Co tam? Idziemy do rybaczków? To jesteśmy. No, jakbyście zgadli. Wychodzimy na teren rybackiego horyzontu. Wystosujemy oficjalne przeprosiny i poobserwujemy miasto. <clears throat> No i dobra. Yo, jak chcesz iść do rybaczków, to wyjdź na taras na drugim piętrze. Brama główna jest zamknięta. No dobra, dzięki za info. W razie od razu tam popędzimy. Drugie piętro.
I zasuwamy do tego tarasu. Powiem wam, że jestem zaskoczony na razie działaniem tej wersji pecetowej, na której gram, bo spodziewałem się właśnie, że pecetowa wersja będzie bardzo kłopotliwa do nagrywania, a jednak zero. Wystarczył fraps. Nadchodzą. <clears throat> No. Przybyliśmy, by was ostrzec, zanim wejdziecie na ląd. Nie wzbudzajcie żadnych konfliktów zbrojnych w mieście, nie tolerujemy żadnych wojowniczości. Zrozumieliście? Tak. Reprezentujemy ogród i przybywamy w pokoju. <laughs> Demolując lekko miasto. No to witamy w rybackim horyzoncie. W skrócie nazywamy go RH. Powinniście odwiedzić burmistrza. Jego dom jest w samym środku miasta. Stoi na czele RH. Właśnie tak zrobimy. Dobrze, widzę, że się rozumiemy. Gościu, tam było piekło. Ogromnie przepraszam. To było nieuniknione, straciliśmy kontrolę nad ogrodem. Spoko, nie przejmuj się tym, najważniejsze, że nikt nie ucierpiał. Poza tym kochamy naprawiać. <laughs> Miłego zwiedzania życzę. No dobra, zostaliśmy nawet ciepło przywitani, mimo tego, że z lekka zdemolowaliśmy okolice. Hej, to ogród Balam, prawda? Właśnie tak, skąd wiedziałeś? Z tych wzorów na ścianie. Okej, malowaliśmy go lata temu. To były stare, dobre czasy. No proszę, powiedz burmistrzowi, że powiedziałem cześć. <laughs> Okej. Jo, chodźmy. No już idę, idę, idę. Musimy się dostać do tego burmistrza. Jesteśmy na czymś w rodzaju platformy dziwnej takiej trochę. To jest takie miasto na środku oceanu chyba. Okay. Staruszek gra w karty może? Słyszałem, że w ogrodzie Balam stracili kontrolę nad statkiem i dlatego też musicie kontynuować prace konserwacyjne. <clears throat> No dobra, nie będziemy z nim gadać. Idziemy w takim razie dalej, w naszą stronę. Ale bardzo ładnie są zaprojektowane te wszystkie lokacje, przede wszystkim bardzo przemyślane, są oryginalne, nie są nudne czy powtarzalne. Chcesz zjechać? Tak jest. Okej.
Co tam? Zmierzacie do Esthar? Esthar? No wiesz, to super nowoczesne miasto prosto za tymi torami. No to chyba tam nie idziecie, ale mnóstwo ludzi, którzy tu przybywają, właśnie tam zmierzają. Pociągi nie kursują, więc najlepszym sposobem, by się tam dostać, jest iść pieszo. Dobre, nie? W każdym razie mieliście kolizję i tu przybyliście, tak? To chyba nie powinienem was zatrzymywać. Też tak myślałem, weź odpal tą pan windę i zjedźmy na dół. Okej, ten odpala pewnie windę z dołu. A ogród majestatycznie w tle. Generalnie tutaj są też subquesty, takie wiecie, poboczne niby, ale nie warto ich wykonywać, są nudne jak flaki z olejem i opierają się głównie na rozmowach. Więc nic nie wnoszących do fabuły. Dlatego jak nie robię, jeżeli ktoś tam pisze, bo ja to nagrywam z dość dużym wyprzedzeniem, jeżeli ktoś tam pisze po prostu, żebym robił te side questy, to nie, dziękuję. Wolę się skupić na głównym wątku fabularnym, bo tych questów jest dosłownie parę, a naprawdę są nudne. Nic w nich nie ma ciekawego. No dobra, znajdźmy teraz tego prezydenta, czy burmistrza. Okej, chyba jest. Proszę usiąść. Pozwólcie mi przejść do rzeczy. Kiedy odpłyniecie? Cóż, nie traci czasu. Odpłyniemy, jak tylko ogród będzie zdolny się poruszać. Jakieś pojęcie kiedy? Obawiam się, że nie wiem. Dopiero niedawno odkryliśmy, że nasz ogród jest mobilny. Dlatego nawet nie wiemy, jak nim sterować. Wciąż staramy się to wszystko zrozumieć. <clears throat> Nasi technicy wam pomogą. Powinni być zdolni naprawić i wszystko sprawdzić. Satysfakcjonujecie to? To oznacza, że musimy wypuścić do ogrodu obcych. Nie mogę o tym sam zdecydować. Jeśli nie masz upoważnienia, skonsultuj to z przywódcą. Przepraszam, czemu tak niegrzecznie nas stąd wyganiasz? No wiesz, to wjechaliśmy tylko trochę. Proszę, zamknij się do cholery. Musi mieć swoje powody. Kogo to... <clears throat> Nie chcemy w RH organizacji militarnych. Rozwiązując problemy, polegacie na swojej sile. To coś absolutnie odwrotnego do naszych zasad. Wierzymy, że każdy problem może być rozwiązany dzięki dyskusji. Osiągając wzajemne zrozumienie, nie ma potrzeby walczyć. Nie macie żadnych argumentów. Banalne to i wyświechtane jak cholera.
Przemoc tylko rodzi kolejną przemoc. Wydaje nam się, że wasza obecność przyciągnie tu przemoc. Dlatego chcemy, byście stąd odeszli jak najszybciej. <clears throat> Wracamy do ogrodu. No okej. Myślę, że nie ma też za bardzo co zwiedzać tego miasta, bo nie ma tutaj kompletnie naprawdę nic ciekawego. To jest jedna z nudniejszych takich lokacji, jeżeli chodzi o poruszanie się po niej. Dlatego też myślę, że wrócimy od razu do... Ten stary pierdziel cholernie mnie wkurzył. Squall, czemu go nie zbeształeś? Lol. Olać to, nie wszyscy będą nas przyjmować z otwartymi ramionami. No więc wracamy teraz na nasz ogród. Poinformujemy Galbadiańscy żołnierze! Okej, już się zaczęło. Chwili spokoju. Czekajcie. Galbadianie są tutaj z waszego powodu, prawda? Przyjechali tu za wami. Może. Lepiej weźcie za to pełną odpowiedzialność. To wasza wina. Spoko, zajmę się nimi, nie lubię takiego tonu. Nie możemy na nich polegać. Poza samą walką nie są w stanie nic zrobić. Czy żeby zamierzało przekonywać ich do swoich racji? No to chyba nie, staruszku. Pójdę z nimi porozmawiać. Już jest martwy. <laughs> No okej, dobra, ratujmy staruszka. Bo jeszcze nie wie, co robi. Zapiszemy sobie grę oczywiście. To miasto jest też dość niewielkie, jeżeli chodzi o gabaryty. Cieszę się, że teraz głównie będziemy już dowodzić naszą grupką bohaterów, którymi powinniśmy, czyli Rinoa i Zell. Mniej już przeskakiwania pomiędzy tymi pozostałymi. Nowy bot, nowy potwór. Karabiny maszynowe i zajebiście wygląda. Tylko że jest słaby. Do widzenia. Padniesz na kontrataku. Uuu, nie padł. No dobra, ale kontratak zadziałał, jak widzieliście. Całkiem nieźle. <clears throat> Okej, ma około 4000 hapsów. Pięknie. Ogień grecki, doskonale 4 AP, nieźle. Co tu mamy? Regen. To w takim razie na Rinoę. I biegniemy teraz w dół. No dobra. Gdzie on pola z nimi pogadać? To jest pytanie.
Chyba tutaj. <clears throat> Tutaj jest. Wkurza mnie, że trzeba pomóc temu staremu pierdzielowi. Czemu tracę czas na jakiegoś starucha? Jeśli chce walczyć z nami i naszym ogrodem? Ciekawe, o czym rozmawiają? Już ci mówiłem. Nigdy nie słyszałem o dziewczynie zwanej Elon. Nie ma tutaj nikogo takiego. Elon? Czyli galbadiańscy żołnierze szukają Elon? No dobra, musimy tylko spalić to miasto. Czekaj chwilę, mówię prawdę, nigdy nie widziałem tej dziewczyny. To nieważne, staruchu, spalimy to miasto tak czy inaczej. Rozkaz Edei. <laughs> Nie, proszę, błagam cię, nie rób tego. Zacznę od ciebie. <clears throat> No dobra, czas byśmy chyba wkroczyli do akcji. Może lepiej już zareagować, idź mu pomóc. No dobra, do dzieła. Nie będziemy czekać dłużej, bo jeszcze go zabiję. Kim wy jesteście do cholery? Jesteśmy Sid. Sid? Dawaj tu żelaznego pancernika! What the fuck? Przepraszam, ale nie mam wyboru. Squall! No dobra, atak z dwóch stron. Szybko się z nim uporamy. Idealnie. Teraz ten i ty atakuj dowódcę. Do widzenia. I na defie padł. 4 AP może być. Dawać mi coś się zbliża. <clears throat> Mamy tutaj robota kolejnego do pokonania. <laughs> Poznajecie go? Jest już troszkę zdezelowany. <clears throat> Coś dużo wypadło z naszego, zniszczmy to. No nie będzie. Tylko sobie zobaczę jeszcze, czy masz coś do wyssania. Project. Nic nie masz. Atakujemy cię zwyczajnie. Raczej nie wytrzyma ten koleś długo. <clears throat> To jest ten sam robot, który był w bazie rakietowej. Dobra, minigun. 500. Niezłe obrażenia.
Okej, nie udało mi się buff. Znaczy ten dodatkowy atak. Mój błąd. Zapalmy to. Koleś nie powinien nam zadawać więcej niż 2000 jednym uderzeniem. Nie będzie też problemu raczej z pokonaniem go. Zwłaszcza, że już po nim. Świetnie. I zaraz będzie mała niespodzianka. Syrena Mac 40, Carbuncle, Recovery Med, dobrze. Muszę zapamiętać. I się zsunie do wody. <clears throat> I tyle po waszym pancerniku. No i patrzcie, kto z niego wyszedł. <laughs> Squall! Okej. Tak, udało im się. Są cali i zdrowi. Hej, selfie! Questy in Rin. Wspaniale widzi was żywych. Gadaj, co się stało z ogrodem. Wiele się zdarzyło. Ogród jest bezpieczny. Naprawdę? Uhu! Ludziska, co się z wami stało? Jo, pogadamy o tym później. No dobra. Zel, Rinoa, może zabierzecie ich z powrotem do ogrodu? Zobaczymy się później, po tym jak się tu rozejrzę. Dobra, wywaliliśmy galbadiańskich żołnierzy. A my w takim razie jeszcze sobie wyznaczymy nowe oczywiście rzeczy do nauki dla naszego Carbuncle. I to będzie autoreflekt, może niekoniecznie, ale na przykład defensywa, witalność. O. Może teraz... Nie, Wit będzie mógł go uczyć. <clears throat> Plus 20%. Syrena natomiast mag bonus przy każdym awansie, no niekoniecznie. Odkrywcę może sobie weźmiemy. Summon mag. Weźmy odkrywcę. Plus do tego zdolności. Chciałem jeszcze zobaczyć, jak się to ma namiot. Co to tworzy? Mega Potion. Chatka, Mega Potion. No i nic ciekawego w zasadzie nie tworzy. Na razie. Ok, pogadajmy z Rinoą. Halo, Rinoa. Staruszek? No widzisz, staruszku, nic się nie stało. Nic się nie stało. Dobra, chodźmy stąd na górę. Rinoa coś stoi, nie wiem czemu. My w takim razie wrócimy teraz do ogrodu. Tak naprawdę więcej w tym mieście raczej nie ma.
Dum, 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 dum. Chyba, że... Co? Nie pamiętasz mnie? Spotkaliśmy się przy wejściu do twojego ogrodu. To był on? Przepraszam. Nie mogę w to uwierzyć, no cóż. Obsługuję tę windę razem z moim bratem. Widziałeś go na górze, prawda? No faktycznie. Jesteśmy podobni. Koleś, co z tobą? A zresztą, daj znać, jak będziesz chciał wyjechać. Czy my chcemy wyjechać teraz, czy może do Rinoa powinniśmy tam jednak się udać? Co tam stała ta Rinoa, to... Do jasnej cholery. Zaraz was wrócę, tylko tam dojdę. Tak jest, oczywiście, że z nią trzeba pogadać. Wiesz, po prostu mnie zaskoczyłeś. Wyglądałeś i brzmiałeś, jakbyś był szczęśliwy, że ich widzisz. <clears throat> Huh? To pierwszy raz, gdy widziałem cię tak szczerego. To było naprawdę słodkie. To dlatego, że czułem się odpowiedzialny. Naprawdę się cieszyłem, że ich widziałem. Po prostu się ucieszyłem, że wszyscy są cali. Co w tym zaskakującego? To coś złego? Nie, to absolutnie nic złego. To twoi towarzysze, a co więcej, to także twoi przyjaciele. Przyjaciele, he? Hej, Squall, o mnie też byś się tak martwił? No wiesz, gdybym tam z nimi była. Co? Czemu mnie o to pyta? Nie wiem. <clears throat> Ja nie wiem. Może nie wiem. <laughs> O mój Boże, ty się czerwienisz. Że co? Nie, na pewno nie. Jesteś taki słodziutki i bierzesz to na serio? Wiedziałem, że się zgrywa. <clears throat> Co do cholery, czemu się ze mnie bawi? Ze mną bawi? Do zobaczenia, Squall. Okej, Rina się jak zwykle z nas nabija. Cóż, może z nim teraz będziemy mogli pogadać. Chyba uratowałeś mi życie. Sorry za wtrącenie się. <laughs> Nie, ale nie dziękuję wam. Nie musisz, po prostu tak. Co mam mu powiedzieć? Chcę, by nas zrozumiał. Chciałbym, żebyś miał dla nas troszkę więcej zrozumienia. Nie jesteśmy jakąś zgrają podżegaczy. Tak? Więc, no wiem, co więcej powiedzieć. Zakończ rozmowę, próbuj mówić dalej. To trudne do wytłumaczenia. Chciałbym, by wszystko rozstrzygnęło się bez użycia przemocy. Skoro oni lubią dyskusję, to będziemy z nim gadać. I by nikt nie potrzebował walczyć. Byłoby wspaniale, gdyby wszystko dało się rozstrzygnąć za pomocą dyskusji, ale jak chcesz. Jedyny problem to to, że często zabiera to zbyt dużo czasu. Zwłaszcza gdy inni nie chcą cię słuchać. Myślę więc, że czasami walka jest nieunikniona. To smutne. I to wszystko, co chcę powiedzieć. Mam nadzieję, że kiedyś zrozumiesz. Ten świat potrzebuje zarówno takich jak ty, jak i takich jak ja. Dziękuję za całą twoją pomoc. Do widzenia. <clears throat> No okej, już powiedzieliśmy mu chyba wszystko. I bodajże powinniśmy teraz wrócić na okręt. No tak. Czy na okręt, do ogrodu. Premia! Dobra, ludziska. Ale tutaj zapiszę grę. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejka!